Pięć zawodów, które AI zjada na śniadanie, i jeden, którego nie tknie. Większość ludzi myśli, że AI to przyszłość. Nie, to teraźniejszość. I właśnie zaczęła wyżerać rynek pracy. Oto pięć zawodów, które AI już teraz zjada na śniadanie. Copywriter. ChatGPT pisze lepsze maile, posty, oferty, nagłówki, szybciej, taniej i testuje setki wersji w sekundę. Grafik. Wrzucasz prompt, dostajesz gotową grafikę do druku. Bez Photoshopa, bez briefu, bez czekania. Analityk danych. Wrzucasz Excela do GPT. On liczy, porównuje, wyciąga wnioski i pisze ci gotowy raport i nie bierze urlopu. Tłumacz. AI rozumie kontekst, slang, branżowy żargon i tłumaczy lepiej niż większość freelancerów z neta. Asystent biurowy. Maile, podsumowania, kalendarz, przypomnienia, nawet pisanie protokołów ze spotkań. AI ogarnia to w 2 minuty. Ale jest jeden zawód, którego AI nie tknie. Ten, który tworzy pomysły, buduje relacje i rozumie emocje. Lider, strateg. Człowiek, który zadaje lepsze pytania, niż AI umie odpowiadać. Bo narzędzia nie są zagrożenia. Ludzie, którzy nie potrafią ich używać, już tak. Obserwuj, jeśli nie chcesz zostać w tyle.